It's a wobbly life, it's a
Wobbly life, it's a
Idzie
wobbly
wobbly
wobbly life, idzie
life. Jest,
life, it's a
wobbly life,
dobrze, nauczyłem moich.
wobbly.
ja jest tam.
Jej, jej.
<laughs> Zrobiliśmy razem chórek. Witamy was, widzowie, w kolejnym odcineczku, w kolejnej super przygodzie z Wobbly Life'a, gdzie w dzisiejszym odcineczku będziemy Golden Banana łapać i zdobędziemy go w ruinach, czyli musimy do dżungli polecieć tym oto helikopterem. Czy jesteście gotowi na super przygodę?
Ja z przodu, ja z przodu!
Ty nie możesz z przodu, bo ty nie będziesz mogła kierować.
Aj, a ja się trzymam po prostu.
Przesiądź się.
Ej!
Tak, ty się trzymaj, tylko...
Jak Spider-Man.
Jak
Spider!
Spider-Man.
Spider-Man? Spider-Man?
Trzymaj się!
Dobra, trzymaj się teraz.
Spider-Gwen.
Dobra, trzymaj się.
O!
Ojeju, ale mnie miota.
No, przepraszam bardzo, jeszcze fryzurki nie masz, więc twoje włosy nie
Wiegę tu.
Nie zepsujesz!
ucierpią.
Mam kask, mam kask, bez kakakasku bym nie podeszedł.
Tak, dobrze. Tak. To skacz, możesz skakać, możesz skakać na tą trampolinkę tutaj.
B, B H P przede wszystkim!
Nie, nie skacz, nie skacz.
<laughs>
<laughs> Lecimy do ruinek.
A już miałem się puszczać.
Nie, nie, o, stop, stop, stop.
Nie!
Najważniejszej rzeczy zapomniałem.
Ojeju, czekaj, bo jedną ręką się trzymam. Halo Maciek, ja rozumiem, jestem hardkorowy.
Złap się drugą! Czekaj, to ja już ląduję! A nie!
Aaaa!
Grzesio! Nie!
Ała!
Skacz, Ola, po niego!
Zgubiłeś go!
Skacz po niego, Ola!
Znaczy, nie mam, nie mam kasku!
Masz spadochron chyba!
A!
Dobra, bimbałki cię odbiły, nic ci się nie stało.
O, i żyje.
Au.
Dobra.
Halo, żyjesz?
Au.
Ekipa, wsiadajcie, ekipa, wsiadajcie.
Nie. Maciek, widzę gwiazdki.
Stop, wiecie co? Bo jedną rzecz zapomniałem zrobić, potrzebuję czapeczkę zmienić.
Widzę gwiazdki.
Wiecie, o co chodzi? Bo bez jednej magicznej czapki nie dostaniemy się do ruin, w których będziemy musieli różne zag... Wstawaj! Bo chciałem
A ty, ty będziesz
Ech.
dokończyć ważną rzecz.
ten, jak Indiana Jones teraz?
Nie dam rady.
My będziemy jak Indiana Jones, każdy będzie bohaterem tego odcinka.
Miał własną czapkę.
Wiecie o tym, że tak nie dotrzemy nigdy do celu, a ja już specjalnie się ubrałem. Zobaczcie na mnie, jak ja fajnie super wyglądam teraz.
<laughs>
Chodźcie. I co?
Ty, to ty
Nie.
Pa, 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 co mogę aktywować?
nie, ty nie wygląda...
Super moc!
Co?
Kamehameha!
Wow!
Nie, to, to Vegeta robił to oślepienie, nie? Nie, to Quillan, czy Goku.
Nie, to, to, to był cel.
Krillin!
A, to był ciel, dobra.
Nie cię!
<laughs> A kto inny?
No cel.
No Krillin robił przecież swoją łysą głową takie fiu!
Trzymaj się tam, Grzesio. No, no w sumie robił, no takie flesze, że po prostu, a wiecie co, pogoda nam trochę nie dopisuje i będzie mały problemos, żeby <laughs> dotrzeć e, odpowiednie miejsce. Chyba to są te ruiny.
No Maciek, naprawdę, to ty nie wiesz, do których ruin idziemy.
Tak, to są te ruiny. Nie, ja już wszystko wiem. Widzieliśmy to w kinie, więc to są na pewno te. O, Grzesio już wylądował.
Ała.
Nic ci się
<laughs>
Halo.
nie stało?
Przejech... O!
Chodź, pomogę ci wstać.
<laughs> Co ty mu zrobiłeś?
O, żyje.
<laughs> Trzymaj go i teraz uważajcie, bo muszę wziąć takie bumbułki tutaj.
Dobra.
O. Bum... Chcecie wejść, weźcie po jednej bumbułce i wskoczymy po schodach do góry. Kto ostatni, ten przegrywa.
No nie, ja się...
No.
Nie, e.
Dawajcie, dam wam fory. Gdzie wy biegniecie?
Nie bawię się.
Ola, nie w tym kierunku biegniesz.
No mi się zepsuło coś! O nie!
Nie, bo Grzesio mnie wyprzedzi. Nie!
Jest! Prawie!
Nie, nie!
Oje! Jest! Mam to!
No i Grzesio wygrał. Dobra, Grzesio rzucamy na trzy. Raz, dwa, trzy. Uciekaj teraz, uciekaj szybko za schody.
Co?
Grzesiu,
Czemu?
Co wy robicie?
no bo bum cię zrobisz, bum cię,
Przepraszam bardzo.
Oj!
ło!
Nie, Grzesio! Staniesz, podniesiesz się po całej akcji
Grzesio!
Chyba...
Ej, ja go nie, ja, ja go nie widzę.
wybuchowej?
On się nie odzywa, chyba coś mu się stało.
Tam jest!
Maciuś, Maciuś chyba zwieracze mi puściły.
<laughs> O nie!
O, <laughs> dobra.
A dobra, fałszywy alarm?
Tylko najgorzej, bo nie mamy gaci tutaj w ogóle. A nie, ty masz! Oj, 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 ja...
Ale on ma już popsute troszeczkę takie...
Ja mam.
Ja, ja bym zmienił te gacie na twoim miejscu. <laughs> Pokaż mi je. To nie są takie umaziane.
<laughs>
Ważne, żeby na to nie patrzeć.
O fuj, dobra.
Chodźcie, bo musimy razem zlecieć na dół teraz. A.
Dobra, idę.
Uwaga, gotowi do przygody, super? Lecimy! A wy widzowie łapeczka w górę w tym momencie, bo super
Uuu, czerwony guzik, czerwony guzik.
Widzowie, pola już, więc z nami chodź.
przygoda. Yy,
Czeka nas
Dobra.
czy...
odległy ląd.
Nie znam tego.
Z Maćkiem, wi z Maćkiem Wial i Grzesiem Szczotą pełne <laughs> będą chwile.
Na, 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 na. Na, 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 na.
I ej, i, i rózią, i rózią.
<laughs> Ja tylko mogłem za bit robić.
A iluzją.
Gdzieś tam
No.
Il iluzją do...
dopiszemy na końcu. Gdzieś tam dopiszemy na końcu. Dobra, witam was w ruinach, w których teraz różne dziwne
<laughs> Dzięki.
Wow, katakumby.
rzeczy będą nas czekać. O nie!
O!
Co to jest? Uważajcie, musisz uważać, bo inaczej pówkę zrobisz do innego świata.
To są noże do ała pizzy.
A, dałem radę w ostatniej chwili. Trzymajmy się razem, damy ra...
Ale wy jesteście
A, a!
cieniasy z was, naprawdę.
Przeci... Przecięła mnie i do początku mnie wróciło.
Maciuś, ty jakiś słaby jesteś.
Naprawdę, Maciek, Maciek, słabizna, słabizna.
No, no bo trochę refleks mi trochę w tym wieku już <laughs> nie współgra. I co, Grzesio, coś mówiłeś?
Co ja nic? Dobrze, że jestem w kakakaśku.
K K K?
Dobrze.
K K K?
Dawaj tutaj.
Tak, w kakakaśku.
Dobra, lecimy dalej. Co tutaj się otworzy, czy nie otworzy? O, o. O, otwiera się.
Lustro! A to nie lustro.
O nie.
I co tu jest?
Wow!
Słuchajcie.
Maciek, lustra, trzeba je dobrze ustawić.
Trzeba je dobrze ustawić, żebyśmy mogli otworzyć te drzwi.
Ale w co mamy trafić tym lustrem?
Zobaczcie. Eee, w lustro?
Yy, lustro.
<laughs> Ale które lustro to ja już nie wiem. A, już wiem! Już rozwiązałem tą zagadkę. Zobacz, tutaj mamy coś, jakiś posąg, który się nie świeci.
Ta, ty z...
Gdzie, gdzie są jeszcze posągi, które nie świecą?
Aha.
Tu mamy drugi posąg, który nie świeci i tam mamy trzeci, czyli musimy lustra...
Tutaj.
Maciek!
Tak?
Jest problem!
Jaki?
Jaki?
Przykleili to lustro, nie idzie obrócić.
Ej, ej!
Jak nie idzie obrócić? Ej, no faktycznie...
No patrz, no próbuję, no kurde.
E, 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 no czemu nie da rady tego przesunąć?
Dacie radę! Razem!
A, bo trzeba...
A!
Moc przyjaźni trzeba wykorzystać,
A!
Moc przyja...
żeby to teraz
Ech.
My Little Pony!
poobkręcać. Chodźcie, pomóżcie mi, bo jednak w kręgosłupie coś mi szczyka.
Maciek, nie mam siły, Maciek, nie chce mi się.
A, ale dobra, ty, bo robimy to bez namysłu, a to trzeba pomyśleć.
Tak, dokładnie, gdzie to trzeba dostarczyć.
A to nie jest nasza mocna strona. Grzesio, jakie masz I Q?
<laughs> Co to I Q?
Ostatnio, ostatnio mi mówił y, mój sensei, że jestem na minusie, więc chyba dobrze.
<laughs> Ja też!
<laughs>
Żółwiczek! Nie, dympionka, dympionka, <laughs>
Dzień
Naprawdę?
dympionka, dympionka, let's go!
pionka, jo!
By nie, nie ma, nie ma się z czego cieszyć, ale okej.
A, a ty, Ruuuzia, jakie masz I Q?
Najwyższa z was wszystkich. Plus jeden.
Czyli rozwiążesz tą zagadkę bez nas?
A to chwila, to my mamy w to trafić?
No niby w to mamy trafić. Masz jakieś pomysły, jak w to trafić?
No lustrami, no!
E, to trzeba pod kątem.
A tutaj jeszcze coś jest.
To trzeba pod kątem. Patrz, tu jest. O, w to musi wycelować.
A tutaj po co jest to?
Maciek!
Cio?
Nie przesuwaj tego! A to ty, Grzesio! Nie przesuwaj tego lustra!
<laughs> A już na mnie chciała zganiać, super.
A ja dobrze celuję.
Ej, <laughs> ej, słuchajcie, bo ja wziąłem tylko to świecidełko, więc po to nie, żeby na to na co się patrzeć.
<laughs>
Czy ja mogę wykorzystać moją moc?
A...
Moją moc?
To ty masz moc?
O nie. Ej, guys.
Musimy pootwierać wszystko. Ja bym chciał, ja bym chciał się tu...
Guys. To jest tak poślane jak moje gacie po urodzinach.
Co jest, Grzesio?
Patrzcie, bo to trzeba tu trafić, tu trafić i tam trafić. I...
No naprawdę?
O!
No gdybyś mi tego nie powiedział, to byś nawet nie kapnęła, wiesz?
<laughs> Oj, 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 to jesteśmy w kropce teraz, Grzesio. Powiem szczerze, że chyba przejście trzeba zrobić tutaj.
<laughs>
<laughs> Bo to jest łamigłówka już nie na nasze głowy. No to Grzesio, jesteś the best. Grzesio odkrył, jak to zrobić. Słuchajcie, to jest mapa, którą musimy przedostać się.
Co to za figura?
Czy, czy, ej, to jest mapa rzeczywiście.
Szukajcie, czy nie...
Prosto, prosto, lewo, prosto, lewo.
Tak, zrób, zrób nam zdjęcie tego, bo będziemy musieli łamigłówkę kolejną przejść.
Sam se rób zdjęcie.
No zrób przejście, bo trzeba łamigłówkę przejść, mówię poważnie. Bo będziemy musieli podążać za tym krokiem szczęścia. Zobaczcie, on ma taką kolonę jak ja! On ma kolonę jak ja!
Cheater, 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 cheater.
Nie, dobra, zrobiliście screenshotka?
<laughs> Ja zrobiłam zdjęcie.
Nie.
A dziękuję bardzo.
Ja zapamiętuję.
Do...
Prosto, prosto,
Grzesio!
<laughs> Grzesiu, bo cię tam
Grz...
lewo, prosto.
zamkniemy.
A nie, to...
Jak Grze...
A nie, nie zostawiajcie mnie tu.
Grzesio, proszę ustaw to teraz, żeby otworzyć te
Tak, otwórz główne
Patrz, pa jaki ja
wrota, ponieważ ty
wyjście.
jestem debeściak.
jesteś debeściak. No właśnie, to chciałem powiedzieć, że jesteś debeściak.
Jednak to ty, jednak to ty jesteś ten najmądrzejszy w ekipie.
No, powiem ci, że jak ktoś stwierdził u ciebie I Q na minusie, to sam musiał być głupi.
I Q, I Q na minusie, ale no. Ej, a myślicie, że, a myśl, ej, ej, stop!
No i ja to ogólnie to z likiem dużo siedziałem ostatnio.
Co?
Stop!
Co?
Myślicie, że potrzebny będzie nam ten złoty puchar, który znaleźliśmy?
Nie, bo...
Ty może, bo to jest złoty glal.
No to chcecie go zabrać ze sobą?
No ktoś go niech nosi, ja nie będę tragarzem.
Nie, wrócimy tutaj kiedyś.
Aha.
Dobra, zostaw go, zostaw go, zostaw go.
A to jest złoto, Maciuś.
No wiem, Grzesiu, ale powiem ci, że już tyle
Zło-, złoto w cenie.
Ty, trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to złoto, a ja biorę to.
zrobiłem odcineczków. Dobra. A ty co?
Czekaj, muszę tylko podnieść.
Co, co, co ty bierzesz?
Co on jeszcze chce?
Nie wiem właśnie, aż mnie zdziwił teraz.
A ja pochodnie jak Indiana Jones.
A, no tak, bo przecież będzie za ciemno tutaj.
Ty, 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 ty.
Dawajcie. <laughs>
Ja nie, ja nie mogłam.
O, o, kolejna łamigłówka będzie jakaś.
Maciek, Maciek, bo ci prawa autorskie wlecą.
Ale zaśpiewanie własnym głosem nie wlecą.
Tu, tu,
Oho!
To nie jest śpiewanie, tylko nucenie.
tu.
I to było tu, tu.
O nie.
<laughs> Przepraszam! Przepraszam, myślałem, że dobrze, ja też nie umiem.
Nie umiem pływać. <laughs>
O, i po skarbie. Właśnie utonął. Właśnie utonął skarb.
Ała! Kto się na mnie zrespił?
Przepraszam.
<laughs>
<laughs> Dobrze, że zrespił, a nie...
Dobra.
Dobra, jak to było?
Pierwszy.
Prosto, prosto.
No.
Tak, prosto, prosto, w lewo, lewo.
Później w prawo, później w prosto.
Ploś to...
A!
A!
<laughs> Czy oby na pewno masz tą mapę, <laughs> Grzesio?
Ja mam mapę, by Grzesio, zrobiłam zdjęcie!
No, oła, no puknęliśmy się główkami naszymi, teraz kto nam za to odda?
Ała!
<laughs> Chodźcie, chodźcie.
<laughs>
Pl no, prosto, prosto.
A N F Z nie działa.
Jak było dalej?
Prosto, prosto.
No.
W lewo.
Czekaj, czekaj. Tak, w lewo, prosto, w
Lewo.
I na pewno było prosto.
lewo.
Cio, cio, cio.
Prosto, prosto, lewo, prosto, lewo. No co to?
No Maciek! To był
Ale to co gadasz?
Maciek, lewo!
Maciek, nie ja!
Przecież ja stałem pierwszy, to czemu mi gadałaś, jak mam iść? Czy ty dla siebie gadałaś?
Nie. Dla siebie.
<laughs> No to prowadź nas pieszo. Grzesio, mam pomysł. Lećmy lepiej za Olą.
No.
Ola nas poprowadzi.
A ja mam inny pomysł, czekaj. Dam radę?
Nie da ślady.
O, czekaj.
Nie da lady. Nie, ja,
Jak
Dobrze.
ja, ja...
Spiderman!
No i, i co teraz robisz?
Trzymam się! A!
<laughs> Trzymaj się!
Żyję! Żyję! Trzymam się!
To jest mega
Jest dobrze!
Maciek.
dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze, teraz ja prowadzę i się ogarnąć.
Ała!
Dobra, czekamy na Grzesia. Grzesio, dawaj tutaj. Grzesio? Grzesio się nie wyrzuciło. Nie ma Grzesia. A Grzesio się trzyma pewnie. Aha, ty cwaniaczku, ty. <laughs> Ty magisz.
Ma magic!
Chodź. Dawaj, dawaj za mną. Tutaj.
Prosto, prosto, lewo, prosto, lewo.
No.
Nawet nie ważcie się iść krzywo.
No, no. No.
Prosto, prosto, prawo, <laughs> prawo, prawo, prosto, prosto,
<laughs> No, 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 no. No. No, no. Oj, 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 no. Noś to, no. Noś to.
I teraz jak Indiana Jones!
lewo.
Jest! Mam to!
Grzesio! Grzesio akcję odwalił indywidualną.
Mówiłem jak Indiana Jones!
Mieliśmy być zgraną paczką.
No Grzesio!
No, ej, chodźcie do mnie już tutaj. Ekipa, potrzebuję was tutaj, bo razem kupa siła jest. Rozumiecie?
Dobra, idę.
Razem jak będziemy dwu- robić dwójkę w krzakach, no ja wiem właśnie, <laughs> nie?
Kupa, kupa to zawsze jest siła, Maciek.
Chodźcie.
Ja, ja, nie, ja nie jestem jeszcze na to gotowa.
Jest już Grzesio, jest już. Ta w mumię się przebrała, co jest?
Jak nie jesteś? Ona jest mumią! O Jezu, nie, to jest klątwa faraona!
To jest klątwa Oli!
Ej, no bo jakbyście
<laughs> Uciekaj!
Uciekamy,
potrzebowali...
Uciekaj!
Maciek!
Ej, ja tylko chciałam
Uciekaj! Uciekaj! Uważaj,
Ratunku!
powiedzieć, że gdybyście potrzebowali...
banan! Banan! A!
A!
No nie! Dlaczego to nam zrobiłaś, mumio?
Chcia...
Ej, tu jest jakaś zagadka.
Chciałam powiedzieć, jak będziecie potrzebować papier, to dostaniecie ode
Jaka zagadka?
Ej, chyba mocy muszę użyć tutaj.
mnie.
Ło! Co jest?
Wow!
Odkryłem sekret z wami, chodźcie! Jest i banan!
A ja...
Ała!
Złoty banan, święty Graal!
Złoty banan jest!
Złoty banan!
Kurtka ze złotym bananem!
O!
U... Co to za małpa?
Co to było?
Co to było?
Nie wiem, co to było.
Małpa jakaś.
Ej.
A nie, to ja tylko głodna jestem, sorry.
Ej, odkryliśmy złotego banana. I razem wspólnie, chodźcie tutaj, ja muszę uwiecznić tą chwilę. Mój dronik musi, chodźcie za mnie, chodźcie za mnie.
Maciek, a co obiecałeś?
Że dostaniesz złotego banana?
Tak.
To odkryliśmy złotego banana i dostaniesz go.
Banana!
Oczywiście tylko, że ja muszę się jakoś przeblać tyle, żebyś ty mogła dostać tego złotego banana. O, co?
Ty, ja... Ej, znowu!
Zrespawnij!
Znowu!
O, ty, bo coś się otwiera, mi się wydaje, jak my to klikniemy.
O! My go wcale jeszcze nie zdobyliśmy.
My go wcale nie zdobyliśmy, czyli coś się o, jeszcze nam zespałnia. Poczekajcie chwilkę.
To nie jest koniec.
To nie jest koniec. Ej, dobra, to słuchajcie.
No.
Co?
Niby banana zdobyliśmy, bo odblokowaliśmy skina.
Nie.
Prawda? Prawda. Każdy widział.
Nie wiem, nie widzę.
Prawda.
A patrzcie ta.
Maciek, rób, rób. Wow. Gdzie, o co ty zrobiłeś?
Co? Ej, ty nas zamknąłeś?
Ała! Co? Nie! Nie! Naprawdę?
Maciek!
Nie, wszyscy tu zginiemy!
Nie! Nie, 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 ja już was uratuję, już otwieram, już otwieram, przepraszam, ja nie
Maciek!
Lecie, lecie,
wiedział, no.
Ja już się wystraszyłam, że mi tu
lecie, lecie.
Nie, u, u, uciekajmy stąd, bo musimy tego banana teraz założyć, pokazać widzom.
porzucicie wszyscy.
Czekają na to pewnie.
Założ. Ja nie będę żadnych bananów zakładać.
Dawaj, tam, tam biegniemy, tam biegniemy chyba.
Lecę, jak prawdziwy Indiana Jones.
Tylko, tylko, ty, ty...
Indiana.
A Indiana Jones umie rozpoznać, gdzie powinniśmy biec, bo ja już tak szczerze się chyba pogubiłem w tym wszystkim.
Tu była skrzy... Ej, ja myślałam, że tam była
Ja też.
Eee...
skrzyneczka dla mnie.
Ręce, pęce, w której ręce? Ja nie wiem. A tutaj nie. Tutaj nic nie ma, jakieś statki U F O tylko, że widać, że była inna, inteligentna jakaś...
Ej, ja mam... Ko... Ko... Kobieca intuicja mówi mi iść tam.
W drugą stronę?
<laughs> Tak.
<laughs> Ale to udało ci się dojść dalej, czy nie?
<laughs> Nie.
A, to wróćcie, to chodźcie na drugą stronę jednak.
Niestety.
Trzeba po drugiej stronie biegać. <laughs> Co jest?
Maciek!
Kawałek pizzy jest tutaj, ty!
Pizza! Pizza!
Ej, ty, nie, bo chodzi o to, że stara jakaś ekipa tutaj archeologiczna, te, czyli cywilizacja tak zwana.
Gdzie?
Zobaczcie, zobacz Ola, gdzie jest Grzesio?
Grzesio!
Czekaj, znalazłem coś!
Co? Co znalazłeś?
Co, co znalazłeś, Grzesio, tam?
Co znalazłeś?
Czekajcie, no biegnę z tym. Ale mam fajnego fanta.
Aha. Co ty znalazłeś tam? Ja jestem aż taki ciekawy, co ty znalazłeś.
No pok...
O, Grzesio, jaką trasę robi. A na zdrówko. A, tu
On
Patrzcie, co
jest.
ma bombę!
znalazłem.
On ma bombę!
O, ma bombę! O, ma bombę!
Ty nie, moja bomba!
Nie! Uciekaj! Do mnie!
Moja bomba!
Uważaj!
<laughs> Nie, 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 pówkę tam nie róbcie tylko, proszę, nie róbcie tych pówek tylko. <laughs>
Grzesio ma bombę!
Ej, słuchajcie.
Grzesiu ma bombę!
Ej, słuchajcie, trzeba było iść w lewo chyba, bo widzę, że tu jest długi korytarz, który nas prowadzi do dalszych dziwnych korytarzy i do dalszych łamigłówek.
No. A po co jest bomba? A może tu jakiś sekret jest?
A właśnie, gdy ją... Ty ją...
Chyba nie, chyba nie.
Grzesio, dlaczego ty ją ze sobą wziąłeś?
Ej, bo odkryłem, tak, trzeba iść tutaj i... Tutaj? Czy tutaj już byliśmy?
Taki z ciebie od... Porzuciłeś nas.
Ej, my po schodach wchodziliśmy do góry, czy nie?
Prezent! Prezent!
Spodnie Indiana Jonesa! Czekaj, ja muszę je ubrać.
Hmm.
Tak, ja, ja też, Maciek, poczekaj, muszę się przebrać.
Coś czuję, że chyba...
Luzia, potrzymaj.
Maciek ma kurtkę z bananem!
O, o. Ej, Grzesio i Ola, po powiem wam jedno. Mamy kolejne łamigłówki do przejścia tutaj.
No nie!
No tak, mówię wam poważnie, chodźcie szybko.
Maciek!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko tu, bo kolejne łamigłówki czekają nas tu.
Maciek, ja ci coś poka...
O, ale zrymowałem. Nie czuję, że rymuję, gdy skaczę. No, <laughs> o, tego nie mogę powiedzieć.
Chyba...
<laughs>
<laughs>
Tego niestety... O, o.
Bardzo brzydkie słowo miałeś w głowie.
Bardzo. Też mi się tak wydaje, że miał bardzo brzydkie słowo.
<laughs> Przepraszam. Wypluję te słowa. Plu. I tu, i plu, i tu. Chodźcie.
Ej, nie pluj tam tak.
Nie, on przyniósł bombę! Grzesio nie, Grzesio nie wolno!
No ale to jest mój nowy przyjaciel!
Grzesio niedobry! Grzesio to wybucha czy nie wybucha? Czy to nie wypał?
Właśnie nie wiem, to gdzieś chyba trzeba zanieść, patrz, bo to świeci.
Nie!
<laughs>
Nie wybucha, to jest okej. O, tutaj jakieś dźwięki są i coś na ekranie się pojawia, zobaczcie.
No. Dobra, cicho, cicho.
A skąd? Ty masz banana! Ty masz banana tego, co zdobyliśmy!
No, bo go wzięłam, nie?
Poczekajcie, bo jakiś reset poszedł. Stop, nie klikaj.
No jak nie? Wszystkie cztery. Dobra, reset.
Nie.
A dobra, teraz musisz lewo, prawo.
Lewo. Prawo.
No poczekaj!
Dobra, to klikaj ty.
A ja tu wiem, jak o co chodzi, to jak w Amongusie.
Jed... No to próbuj Amongusia zrobić tutaj.
Tak. Tak, jedno zrobione.
O, o!
Dobra. Lewo, prawo.
Lewo, prawo. Lewo.
Lewo.
Lewo. Prawo. Lewo. Ona mądra jest, Grzesio, powiem ci.
Naprawdę?
No.
<laughs> Wątpiłeś?
No, powiem, że już myślałem, że Grzesio jest mądrzejszy. O, przepraszam, gdzie cię złapałem, niechcący. <laughs>
A gdzie, ja tu mam coś niebezpiecznego, więc mnie ten, ten, nie prowokuj.
Ty, ty jesteś ogólnie bomba. O, o.
Oj.
O.
No kto mi nadepnął?
To nie ja?
<laughs> Grzesiu, chowaj się! Co on zrobił to niecelowo, to tylko bomba. O, o. Weźmy ją, złapmy, bo...
<laughs> Wiecie, że wtedy, wiecie, że wtedy wszystko znika, nie?
<laughs> O, co, wszystko znika? Od nowa?
Tak!
Aha, to Grzesio już nie trolujmy jej lepiej. Trzymaj swoją bombę tutaj na wodzy.
Dobra, to czekaj.
<laughs>
Tylko Grzesio nie spadnij, Grzesio nie spadnij. Dobra, dobra, udało ci się.
Nie no, bom bombę wyrzuciłem. O, ja wiem, coś robię, ja posprzątam tutaj za ten czas.
Ale co ty, to tutaj nikt tych ruinek nie sprzątał od dawna, a ty chcesz teraz tu sprzątać?
Możecie się przymknąć?
No, ale co, skopić się nie możesz, czy co?
No.
Lewo, prawo, lewo.
A ten...
<laughs> Coraz ciężej widzę, już trzeba pięć elementów zapamiętywać.
<laughs>
<laughs>
No tak, ja muszę się skupić, ogarnij się.
No dobra, dobra. Naciśnij węża, rób to!
<laughs>
Lewo, prawo. O, pa, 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 pa. Zro o, jeszcze ostatni jest. Oj, oj. Za szybko się cieszy. Grzesio, za szybko się cieszyłem.
Nie. Proszę, cicho.
Patrz, to się robi tak, Indiana Jones! Ała!
O, o. <laughs> Grzesio, nawet nie podskoczyłeś! Użyłeś, nie użyłeś mięśni nóg, mięśni nóg nie użyłeś.
Gdzie cię pufnęło? A, tutaj. O! Odblokowała Ola! Dawaj Grzesio, dawaj Grzesio!
Jej!
Lecie, lecie!
Jej! Wy tak nie potraficie! <laughs>
Nie no, super wyszło. Ej, tutaj jakieś bonusowe są skrzynki!
Jest! Skrzyneczki, jak ja kocham prezenty! Maciek?
Co?
Maciek? Ma co mi kupisz na Mikołaja?
Co? Yy, wielkie, duże, nic! Nie no, skarpetki dostaniesz, najlepiej i sialik jeszcze, nie?
<laughs>
I do tego jeszcze może yy,
Ale ja nie noszę szaliku!
Ile prezentów?
yy, Kubusia. Bierzcie prezenty dla siebie, to są dla was prezenty. Teraz chodźcie, kolejny sekret. A, a bo leci, dobra.
O, leci góra! Winda do góry.
<laughs> I
Maciek!
Ta ta la ta, ta
Grzesiek!
ta ta ra,
ta la.
Ta, ta,
ta ta la
Ta la
ta, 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 ta!
ta, ta ta ra.
ta, ta ta la ta
Tutaj, tutaj będziemy musieli
Ta, ta,
ta.
skakać od razu. Ta ta ra ta.
ta!
To.
Wow!
O!
Co to jest?
O.
Maciek, nie dotykaj.
O!
Kółka ziębacie.
Odblokowano świątyna hulajnoga.
Co? Ja też chcę.
Hulajnogę odblokowaliśmy jakąś sekretną tutaj.
Ej, fajnie, możemy nią jeździć? Ej, Maciek, ale...
Tak i nie.
Ale to chyba nie te pomieszczenie.
Mhm. Nie, odkryliśmy.
Czekajcie, sprawdzę.
<laughs> Gdzie ty, Grzesio, lecisz?
<laughs> Grzesio, bo cię zmieli!
Tak, Grzesio, lecimy tutaj, lecimy tutaj. O, o, chyba trzeba zeskoczyć, co? Ła, nie!
Trzeba? Trzeba czy nie?
Ła.
Trzeba było zeskoczyć, bo inaczej nie dostaniemy się do góry. Od nowa muszę kliknąć.
Dobra, to ja, to ja czekam na windę.
O.
Ty, ale czekaj z tą windą, ała, mnie główka jeszcze boli.
O ja, już Grzesio ci pomogę. Przepraszam, Grzesio, nie wiedziałem, przepraszam.
Eee,
O, chodź tu.
Chciałeś mnie zmiażdżyć.
naprawdę? Zmiażdżyłeś go windą?
Ola, Ola, jesteś tam u góry?
Naprawdę? Tak.
I winda zjeżdża czy nie zjeżdża? O, o, chyba utknęliśmy tu for level level. Oj, zjeżdża, widzę ją, zjeżdża winda. Grzesio, nie bój się, już wydostaniemy się stąd.
Teraz jedzie, jedzie.
Spokojna twoja rozczochrana głowa. A, zjeżdża?
Jestem łysy póki co.
Jak łysy, przecież <laughs> widzę, że masz włosy. Co ty gadasz?
Mam kapelusz.
No, ale ty co się śmiejesz?
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry.
Siema, chcielibyśmy do góry.
Guten Tag.
To jedziemy.
Dobra, ale Indiana Jonesy was są teraz super, nie?
Butem w mordę.
<laughs> Butem w twarz.
Butem w mordę.
Nie, nie.
<laughs> Tu byliśmy.
I do góry lecimy. Ta. Ale odkryliśmy sekrety w tym odcinku, co? Łącznie
Uuu.
O, a,
wspólna przygoda. Gdzie wy poleciliście?
A ty?
<laughs> Ja.
<laughs> A dlaczego nie zaskoczyłeś tutaj?
Ja do góry. <laughs> No słuchaj, no nie wiem.
a bo ten, Luzia, patrz.
<laughs> A miałem? A, a miałem?
No. My tu byliśmy?
A miałem zeskoczyć?
Tak byliśmy.
A co jest, Maciek, u góry?
Nic w sumie. <laughs>
<laughs> No to musisz chyba tutaj zjechać do nas.
A ja nie jestem pewny, czy w tych ruinach powinienem chodzić. Ej, poważnie tutaj musimy tak od nowa spędzać ten czas?
Ej, Maciek, Maciek, my jesteśmy tępi, patrz, mogliśmy zrobić po prostu tak.
To. Ale czemu na dół skaczesz?
No właśnie, do góry jedziemy.
<laughs> Trzeba iść do góry, trzeba jechać. O, dobra, udało się, po prostu...
Będę pierwsza!
Jest, mamy to, żyjemy!
Po prostu do góry musieliśmy, czyli udało się.
Uja!
Nasza przygoda się zakończyła w sumie sukcesem, jakby nie patrzeć na to wszystko, nie? No tylko, no.
Gdzie mój banan?
No tylko co trzeba zrobić ekipa teraz? No jeszcze tak, ee, ubrać...
It's a wobbly life!
Nie, to na początku odcinka się <laughs> robi. Musimy teraz przebrać się w te stroje, żeby pokazać widzom, co odblokowaliśmy. Bo aż banana i... I, i rowerek. La, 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 la. I rowerek. Dobra, to robimy przejście do domku, gdzie musimy się ubrać w to. Chodźcie.
No.
Dobra.
Dobra, jesteśmy już przy domku sąsiada, bo u babki się nie przebieramy, u sąsiada można się przebierać.
Tak, pakujcie się.
Dobra.
Musimy założyć to, co nam, co odkryliśmy po prostu razem. Czekajcie, ja zrobię się piersi dla ćwaci.
To ja zostaję w moim stroju Indiana Wąsa.
Ej, kibel.
Tak, tylko tak, bana, banana odblokowaliśmy, strój i jakieś nakrycie głowy też, czy po prostu bez nakrycia głowy to było?
Maciek, posuń się z tej szafy, bo nie mogę wejść do niej.
No czapkę się. Czapka była jako pierwsza do zdobycia.
No, no dobra, to pokażcie.
No ale ja nie chcę mieć czapki, ludzie.
Ale będziesz miała ciapkę.
No ja jestem tutaj łysa.
No to z, z, wyłóż ciapkę.
Ale jeszcze poza tym mieliśmy ten strój faraona. To do niej pasuje bardzo.
To się, się, no to zał, załóż swoją twarz po prostu i, i widzimy się ekipa na dole, na dole, na dole, zbiórka, zbiórka, zbiórka przed domem, szybko przed domem i pokazujemy, co odblokowaliśmy.
Dobra.
Staniemy tutaj razem, super ekstra, pięknie, ładnie, ekstra, wszyscy, cała trójeczka, proszę bardzo, tak wyglądasz. Ej, ty założyłeś Indiana strój, no dobra, też go zdobyłeś, to w sumie tak.
Zrobiłem to!
Zrobiłeś to, dobra, w nowej aktualizacji zdobyliśmy strój złotego banana i jak obiecałem, Ola, to mój złoty banan, złoty golden banan, nie?
Banana już zjadł. <laughs> Dostałam bananka.
Więc będziesz mogła go sobie po później pochlumkać.
A wiecie, co ja wam powiem?
To jeszcze.
Co zrobić?
Ja biorę te dwa banany, idziecie ze mną.
Nie! Nie, Grzesio,
<laughs>
Nie!
jeszcze idziecie.
Poliwam banany!
Grzesio, jeszcze idziemy w jedno miejsce, bo odblokowaliśmy super ekstra nowy pojazd, który też jeszcze nie pokazaliśmy tutaj.
Jaki, gdzie?
No
A.
Przy, przy to ostatni do budki ten przy...
tak!
Ej no! Nawet nie dokończyłem, a ta już wbiła, no! <laughs> No.
<laughs> Dobrze!
Dobra, tem, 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 wow, co jest?
Au!
<laughs> Ej, no ekstra ten pojazd odblokowany.
Ej, ale koziak, to jest Segway!
Ej, to, ej, no Segway, do, dosłownie, ej, mamy dopalacz nawet, co jest?
A!
Ej, ekstra!
Ała, nie umiem na tym jeździć!
To tak, to, ała, Grzesio, co ty na mnie wpadasz tak?
Ścigamy, a! Nie Maciek, nie moja wina!
Ej, ekstra te pojazdy są, ej, super są.
Ała! A jak tym się kieruje?
Jak z tego wstać teraz, bo ja już nie wiem. <laughs> Okej.
Cześć Ruuuzia! A!
Ej, ej, no ekstra, ekstra.
<laughs>
Ej, fajnie to dodali. Ej, super, mi się to podoba, jest ekstra. Jest dobrze.
Fajne.
Dobra, to co widzowie, my się żegnamy w tym odcineczku. Dziękuję, że byliście, dotrwaliście do drugiej części tego odcineczka. Trzymajcie się i do następnych. A, i ważne, i wpadajcie w link w opisie oczywiście do kanału Grzesia, który będzie dopiero co rozwijany, ale warto już subskrybować i śledzić, co
Pa!
Bunkier piwnica!
tam się będzie działo. Bunkier piwnica, dosłownie. I wy...
A masz tam banany?
Masz tam...
Będą banany, w bunkrze piwnica jest wszystko.
No... No to robimy przejście.
Dobra.
Pa, pa!